Mój mały Mój mały
Wrzód. Wrzód.
Mój mały Z nim co dnia
Wrzód.
Kutasa.
Czuję mój mały Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Wrzód.
Czułe Magii czar, naszej przyjaźni wielki dar.
Gówno.
Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń. Razem dzień i noc.
Wrzód.
Homoseksualizm.
To magia.
Niezły ptaszek!
Jakie są moje obowiązki jako czeladnika?
Będę jebał cię w dupę.
Ale fajnie!
Co muszę zrobić, by zostać magiem?
Wyssij mi bąka z pizdy.
Zrobię co w mej mocy.
Ile wynosi przeciętna ofiara?
Nasz pan powiada, dzielcie się, jeśli macie czym.
To ma dziecko, niech da dziecko, dziecko kurwa bez!
What the Jesteś! A więc o co chodzi? Przyniosłeś mi coś do jedzenia?
Zjadłbyś trochę...
Odchodów czarnych troli.
Pewnie. Daj to tutaj. Masz coś jeszcze?
A co powiesz na kawał soczystego?
Penisa!
Pewnie. Daj to tutaj. Masz coś jeszcze?
Mógłbym ci dać...
Gówno zakonserwowane!
Pewnie. Daj to tutaj. Masz coś jeszcze?
A co powiesz na...
Blade dupsko.
Tak, jeszcze, jeszcze.
Zjadłbyś...
Zasuszone jądra Aladyna?
Prawda?
Pewnie. Daj to tutaj. Masz coś jeszcze?
A co powiesz na...
Dupa mocz dupa!
Pewnie. Daj to tutaj. Masz coś jeszcze?
To jedz sobie, jeżeli tak lubisz. Wiesz, co ci jeszcze wsadzę do buzi? Kutasa.
Chciałbym zostać
pedofilem. Większość nowicjuszy tego pragnie.
A słuchaj, a lubisz kotki?
Jeszcze cię dorwę!
Witaj.
Mamo!